Dzisiaj, słuchajcie, postaramy tutaj się odpowiedzieć na pytanie, czego lokalnie w kolejnych dniach możemy spodziewać się na kryptowalutach, na Bitcoinie. Tutaj, słuchajcie, nie przeraźcie się tutaj tym tutaj miszmaszem. Tutaj wiem, że tutaj na bas grałem dosyć sporo, aczkolwiek zaraz wam tutaj postaram się wytłumaczyć, co każdy poszczególny wskaźnik oznacza, czym tutaj się sugerowałem, rysując to wszystko oraz po prostu czego według mnie tutaj na bazie tych wskaźników możemy się spodziewać. Słuchajcie, trwa nowy konkurs sierpniowy do wygrania 2 razy po 700 zł. Zasady są takie jak zawsze. Dla nowych osób, jak jeszcze nie wiedzą, to like i subskrypcja oraz komentarz pod tym filmem uprawnia cię do wzięcia udziału, gdzie po prostu pod koniec miesiąca będę z tych osób tutaj losował dwóch wygranych. Oraz słuchajcie, też pod koniec tego filmu będę mówił o tym, jak można również w inny sposób wygrać 2000 dolarów. Więc dobra, słuchajcie, zacznijmy sobie od tego, że faktycznie tutaj odbiliśmy się od tutaj tego rezystansu, tutaj tego oporu, który mówiłem na filmiku poprzednim, to jest 19 lipca, że tutaj sobie dojdziemy prawdopodobnie do tutaj mniej więcej tych 24, 24,5 tysiąca dolarów, po czym sobie taką lekką korektę zrobimy. No to jest, słuchajcie, giełda, zawsze po jakichś tam większych wzrostach muszą być korekty. I teraz słuchajcie, w tym momencie, kiedy to nagrywam, czyli 4 tutaj sierpnia, odbijamy się tutaj dosyć mocno tutaj od tego punktu naszego wsparcia na poziomie tutaj 22 800 dolarów. To jest taki nasz większy poziom wsparcia. I teraz tak, ja widzę, słuchajcie, dwie opcje. Że i też, słuchajcie, chciałem powiedzieć to, że nawet tak, jak przewidywałem, że okej, najprawdopodobniej tutaj od tego momentu się odbijemy i pójdziemy w dół, to ja jakby ze swojego portfolio nic nie sprzedawałem. Jak wiecie dobrze, jestem tutaj zapakowany na 21 200 dolarów. Tutaj skupiłem sobie maksymalnie bitcoina, uśredniając go od tutaj paru leveli. To też wszystko tutaj macie, dokumentuję to na tej grupie na Telegramie, gdzie po prostu możecie tutaj ze mną tradować naprawdę na bazie fajnych wskaźników tutaj bez reklam, także jak tutaj chcecie, to sobie dołączcie. To jest taki mój mały dzienniczek. I też ja, słuchajcie, tutaj nie sprzedawałem tego, tak? Dlaczego? To więc słuchajcie, tutaj wszystkie te wskaźniki, którymi operuję, mówią, że będą wzrosty i że tutaj dojdziemy najprawdopodobniej do tego celu głównego, który jest tutaj na poziomie, to o tym jeszcze zaraz powiem, dlaczego akurat do tego celu myślę, że dojdziemy. One mówią, że słuchajcie, te wskaźniki, że będą wzrosty, aczkolwiek bardziej lokalnie w takim mniejszym timeframe'ie nie wiadomo do końca, tak? To jest taka moja spekulacja, że okej, tu jest jakiś większy resistance, punkt oporu, powinna być korekta po tych, słuchajcie, wzrostach na bazie tego, że na przykład, jak tutaj zaraz wam pokażę, gdzie tutaj mam, ok, na bazie tego, że na przykład, o, Tu są taki jeden z lepszych wskaźników, ten tutaj duża strzałka w górę, tak? I ona pokazuje, że w średnim terminie faktycznie będą wzrosty po jakiejś tam korekcie, tak? Czyli tutaj była strzałka w górę, korekta, są wzrosty. Tutaj była strzałka w górę, korekta i najprawdopodobniej będą wzrosty. I tak jest, słuchajcie, najpewniej no, w dużej ilości miejsc, tak? Tutaj też była mała strzałka, nią się nie sugerujcie, ona to jest taki mniejszy sygnał na zakup, duża to jest duży sygnał na zakup. Tutaj była korekta, wzrosty, tak? Tak samo. Tutaj była korekta, wzrosty. Tutaj były od razu wzrosty, no ale jakby wiecie, o co chodzi, że najczęściej to działa tak, że właśnie jest korekta, wzrosty, korekta, wzrosty, korekta, wzrosty. Więc biorąc pod uwagę wszystko to, te wskaźniki, na przykład tu jest inny wskaźnik od tego, najczęściej sobie robimy, to jak jest zakup na buy 50% w ciągu kolejnych miesięcy sobie robimy, też patrząc na przeszłość, na przykład jak było to tutaj w 2018, gdzie od tego sobie tutaj minimum zrobiliśmy, no tu jest o 58%, potem dopiero były kolejne wzrosty. Tak samo słuchajcie, samo też słuchajcie twierdzę, że tutaj również będą w takim średnim do długiego terminie wzrosty do tego sobie momentu na 95% według mnie dojdziemy, aczkolwiek w takim średnim terminie nie wiem, to jest, wiecie, już takie bardziej wróżenie z fusów, więc ja teraz w ogóle nic nie sprzedaję, chociaż spekulowałem, że mogą być spadki, że najpewniej będą, ale co jakbym się pomylił, wtedy bym był tylko na siebie zły, że kurczę sprzedałem, były wzrosty i jakby nie zarobię, tak? Więc tutaj sobie po prostu cierpliwie czekam i teraz słuchajcie, jeżeli spadniemy tutaj, gdzieś tutaj do tego momentu na 21 tysięcy, nawet na 20 tysięcy, tutaj to jest, słuchajcie, dobre miejsce na to, żeby dokupić. Jeżeli na przykład, nie wiem, tam sobie robicie uśrednianie ceny, jeżeli tam wiecie co, wypłatę, tam jakieś tam część pieniędzy sobie na bitcoina, na zakup krypto przeznaczacie, to jeżeli i tylko jeżeli sobie tutaj spadniemy, nie wiem tego, czy tak będzie, ale jeżeli tak, to tutaj jest dobre miejsce na dokupienie. Tak więc ja też, pomimo tego, że jestem już zapakowany w całości w Bitcoinie, to i tak przecież ciągle zarabiam z giełdy, z tego mojego sklepu e-commerce, z tych teraz kursów językowych, które ruszyły i jakąś tam część kwoty, jakiś tam procent, jeżeli tutaj spadniemy, tutaj sobie dokupię. Aczkolwiek teraz w ogóle nie sprzedaję i czekam. Takim pierwszym celem pobocznym będzie tutaj ten taki tutaj, takim pierwszym celem pobocznym tutaj będzie ten taki prostokącik, gdzie sprzedam, tak stwierdziłem, że no bardzo mało, nie wiem, maksymalnie z 5% tego, co tutaj zarobiłem. Spodziewam się, że po prostu znowu będzie tak, o tutaj nie narysowałem, ale że dojdziemy tutaj tak, znowu będzie jakaś korekta, I potem już w górę. I teraz tak, słuchajcie, też ważna sprawa, dlaczego akurat myślę, że tutaj dojdziemy sobie na te moje 95%, że to jest taki cel, prawie że pewniaczek i po prostu w kolejnych miesiącach na pewno go osiągniemy. No więc na to składają się, słuchajcie, aż trzy wskaźniki. I to jest ta żółta tutaj wstęga, to jest jeden, ten tutaj różowy wskaźnik to jest drugi i ten tutaj złoty to jest trzeci. I teraz słuchajcie, opowiem wam o każdym z nich i dlaczego właśnie myślę, że tak będzie. Więc tutaj zacznijmy sobie od tego, już też mówiłem o nim w odcinkach poprzednich. Tutaj ta złota, tutaj słuchajcie, linia. To jest taki, słuchajcie, tutaj golden level na Bitcoinie. To jest analiza techniczna, aczkolwiek ona tutaj bardzo w takich większych time frame'ach naprawdę się sprawdza. Na przykład, słuchajcie, jak sobie tutaj oddalimy, tutaj się od niej odbiliśmy, tutaj przez dłuższy czas sobie tutaj na niej szybowaliśmy. Tu, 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 tu. Tutaj tak, tutaj, tutaj się od niej odbiliśmy, tutaj, tu, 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 tu. Więc na większych timeframe'ach to tutaj naprawdę się sprawdza. To jest taki po prostu większy punkt, który po prostu, żeby przebić, potrzeba nam po prostu do olbrzymiego zastrzyku gotówki na rynku. A teraz w takich czasach bessy uważam, że zamiast go przebić, przynajmniej za pierwszym razem, odbijemy się od niego i będzie jakaś większa korekta, na przykład, nie wiem, do 22 tysięcy dolarów, tak, znowu, żeby tam znowu był okres akumulacji, żeby potem znowu wystrzelić w górę. Także raz, że teraz są czasy bessy, to jest bardzo taka silna linia oporu i uważam, że tutaj od niej odbijemy się w dół. To jest, słuchajcie, pierwszy wskaźnik i warto też powiedzieć o tym, że ten tutaj golden level był na, że i tutaj też warto powiedzieć o tym, że ten golden level, słuchajcie, to nie jest jakaś jedna wartość, to się zmienia. Na przykład tutaj 20 lipca on był na poziomie 27 200, teraz się ciągle podnosi, w sumie dobrze, bo tylko to oznacza to, że nasz profit będzie większy i teraz jest on na poziomie 28 600 dolarów. To dobrze. Słuchajcie, wskaźnik drugi. Też tutaj o nim mówiłem na filmach poprzednich. W ogóle strasznie mlaskam. Dzisiaj byłem u ortodonty, dał mi retainer na zęby, tam z tyłu taką blaszkę, po prostu się <laughs> jeszcze tego nie mogę przyzwyczaić. Wskaźnik drugi to i ten różowa linia. Ona odpowiada za to, to jest takie miejsce, że gdy nasze świece, nasz wykres zbliża się do tej linii, ona to odpowiada za to, kiedy znowu tacy mniejsi gracze stwierdzają, że słuchajcie, rośniemy, miała być recesja, miały być spadki, tutaj ciągle są wzrosty, o co chodzi? Dobra, chyba wiecie co, tego kryzysu może jednak nie będzie. Kupuję bitcoina, kupuję w krypto, wchodzę w dźwignię, lecimy z tym, zarobię dużo pieniędzy, tak? Że to jednak nie jest ten koniec kryptowalut. I wtedy słuchajcie, jak to na rynku, idąc tą zasadą, że większość osób musi stracić, jak to było na przykład tutaj, tak?
Że sobie do tej linii dochodzimy. Mali tutaj gracze mówią, ok, wchodzę w bitcoina, lecimy do góry i co się dzieje? Zaczynamy spadać. Też właśnie tutaj w czasach bessy, jak jest mniej kapitału na rynku, od tej tutaj linii bardzo często się odbijamy w dół. To jest drugi wskaźnik, dlaczego myślę, że sobie tutaj do tej ceny dojdziemy, a później spadniemy. Trzecim wskaźnikiem jest tutaj, słuchajcie, ta żółta wstęga. Ona odpowiada za to, że jeżeli tutaj ją przekroczymy, to wchodzimy powiedzmy w taki okres na nowo hossy, tak? I tutaj faktycznie sobie ją dosłownie na moment przekroczyliśmy, aczkolwiek i tak tutaj byliśmy pod tą tutaj różową linią, dosłownie na moment. I teraz patrzcie, od tutaj czasów, od tutaj tak naprawdę spadków z tego grudnia, listopada, jesteśmy ciągle pod tą tutaj wstęgą, czyli po prostu jesteśmy w bessie. Tutaj trochę tak, trochę nie, ale jak sobie tutaj zobaczycie, jak były tutaj takie te ogromne wzrosty, tutaj ta literka B symbolizuje po prostu bullish cycle. Byliśmy ciągle, ciągle nad tym, nad tym, bo trwała hossa, a tu już takie się zaczęło nie wiadomo co, tak? Więc słuchajcie, ogólnie w czasach bessy tutaj po prostu będziemy się od tej linii odbijać, tak? I to, co tu jest ciekawe, to jest to, że teraz właśnie to są wszystko ruchome wartości, tak jak mówiłem, ale teraz właśnie, jak widzicie, te tutaj trzy wskaźniki, wszystkie trzy, one widzicie tutaj mniej więcej się połączyły i tutaj tworzą jedną wartość, tak? Są mniej więcej na tym samym poziomie tutaj tych 28, 28,5, 29 tysięcy dolarów. I to jest według mnie tutaj taki olbrzymi po prostu punkt oporu, którego wydaje mi się, że dojdziemy tam, żeby tutaj właśnie ci ludzie, tak, o czym mówiłem, że oni uwierzą, że okej, to jest koniec kryzysu, koniec bessy, lecimy do góry, żeby po prostu oni zapakowali się w bitcoina, a potem, żeby stracili, bo pójdziemy w dół i będzie taka większa, większa korekta, tak. Dlatego tutaj dojdziemy według mnie, jest naprawdę mnóstwo czynników, które mówią, mnóstwo wskaźników, które mówią, że tutaj był dołek, jest silna tendencja zakupowa i tutaj dojdziemy, słuchajcie, na pewno, a później będzie większa korekta. Ile strzelałbym, tak? Teraz jeszcze nie wiem. Jak tutaj dojdziemy, to zobaczę na to, co mówią wskaźniki, co mówią dane on-chain i wtedy będę sobie spekulował, co dalej może się stać, tak? Na razie wiem, że tutaj zamknę jakąś bardzo małą część bitcoina, którego kupiłem. Tutaj powiedzmy trochę więcej, nie wiem, z 20%, też niedużo, bo i tak spodziewam się korekty, że tutaj to, co sprzedam, odkupię niżej, aczkolwiek w dłuższym terminie i tak, słuchajcie, myślę, że pójdziemy sobie tutaj, słuchajcie, duży, wyżej. Kolejny golden level jest na poziomie 400 tysięcy dolarów aktualnie. Idąc, słuchajcie, dalej, też tutaj fajny, ciekawy wskaźnik. Mówi po prostu o tym, kiedy jest dobry czas na kupno bitcoina, tak? Tutaj widzimy, że tutaj praktycznie ciągle był na żółto w czasach od 2015 do 2017 roku. Tutaj na tym dołku, na tym takim maksymalnym dołku w 2019 był przez tutaj parę miesięcy, dosłownie przez 3 miesiące na żółto. Tutaj jak się, słuchajcie, zaczął COVID, był taki tutaj duży spadek, też tutaj to było wszystko na żółto. I teraz słuchajcie, też tutaj od praktycznie półtorej miesiąca jesteśmy na żółto, także ciągle to jest bardzo dobry i fajny moment na kupno bitcoina. Idąc dalej, ten tu już też wskaźnik pokazywałem. Pokazuje on mniej więcej to, za ile procent w poszczególnym tutaj czasie, w poszczególnej cenie warto jest kupić bitcoina podczas bessy. Tu widzicie, macie przekrój lat spory od 2000 praktycznie jak się zaczął bitcoin 13 do teraz. A w czasach hossy za ile procent przy poszczególnej cenie oraz kiedy jest warto bitka sprzedać. Teraz jesteśmy tutaj praktycznie na tym już najniższym poziomie, więc to jest naprawdę dłuższy, super czas na kupno bitcoina. Idźmy dalej, słuchajcie, kolejny wskaźnik, a dokładnie, słuchajcie, tutaj te zielone pole, ono pokazuje ciągle to, że teraz jest pod względem takim historycznym dobry czas tutaj na kupno bitka. Tutaj jest dobry czas, tak teraz. Tutaj był na COVID-zie w 2020 roku. Tutaj był, no. To jest tutaj drugi wskaźnik, ten buy, który mówi, że tu jesteśmy bardzo blisko dołka. Tutaj jest wskaźnik na buy, tu był wskaźnik na sell. To był też wskaźnik na buy w 2018 roku, czyli ostatni raz był 4 lata temu. I tutaj też ten kwadrat, ten taki mały trójkącik pokazuje prawdopodobny dołek na Bitcoinie. Ale to, co tutaj bardziej chciałem wam powiedzieć, to jest to, tutaj te kolory na dole. Tak więc nastroje rynkowe, tak? Czerwony, ekstremalna chciwość, pójdziemy do góry, to the moon, każdy po prostu kupuje bitcoina. Ciemno-niebieski, bardzo duży strach, ale słuchajcie, tutaj od półtorej miesiąca mamy kolor biały, który po prostu oznacza kapitulację. Ludzie są bardzo, bardzo się boją, że jest recesja, że idziemy w dół i po prostu będzie lipa. I tego koloru też nie było, słuchajcie, tutaj od 2 lat, jak było te przerażenie właśnie związane z COVID-em. I teraz też słuchajcie, bo tak sobie myślicie, że no okej, ale teraz jest inaczej, jest ta recesja, nie wiadomo jak będzie, przecież to jest ta jeszcze Ukraina z Rosją tak walczą, jest dużo takiego przerażenia na świecie, że teraz jest inaczej, pójdziemy w dół. Ale Jak sobie tak, słuchajcie, pomyślcie, to w czasach bessy zawsze, słuchajcie, jest jakieś mega duże przerażenie, tak? Przecież na przykład 2 lata temu, słuchajcie, zaczął się COVID, jakaś pandemia globalna, której nikt z nas pewnie, że takie coś było podobnego, nie pamięta. Zamknęły się granice, kazali nam chodzić w maseczkach, to była ekstremalnie duża nowość. Każdy myślał, że przecież świat powaliło, o co chodzi. Szykuje się jakiś masakrycznie duży kryzys, po prostu koniec świata, tak? Ja wtedy tak, no nie, ja tak nie myślałem, tak naprawdę miałem od początków samego w dupie te maseczki, tego covida, ale co myślała większość? Tak myślała. I zawsze przy takim jakimś takim kryzysie, jak tam jest bessa na rynku, to jest takie myślenie. Teraz jest znowu takie samo myślenie, no i czy teraz będzie inaczej? Może oczywiście być inaczej, że sobie tam spadniemy w dół i te wszystkie wskaźniki, którymi operuję, okażą się bezsensowne, aczkolwiek inwestycja, tak? Na tym polegają, słuchajcie, inwestycje, że zawsze jest jakieś ryzyko, to nie jest jakaś stabilna praca, ale pod względem takim, że ale jednak według mnie i według tych wskaźników teraz jest po prostu najrozsądniejszy czas na podjęcie tego ryzyka i na zminimalizowanie go i po prostu wejście w trade'a, tak? Teraz albo nigdy. Według mnie teraz, słuchajcie, jest bardzo dobry czas na wejście w bitka. Też jest, słuchajcie, taki inny wskaźnik, który też tutaj mówi o tym, a jest on od 2011 roku, kiedy to jest Smart Money Accumulate, kiedy to jest dobrze akumulować bitcoina, tak? Na tych tutaj poziomach, na tych, na tych. I teraz właśnie tutaj wjechaliśmy znowu na ten poziom w 2022 roku. On tu już naprawdę jest od 11 lat na rynku, ten wskaźnik, więc ma naprawdę bardzo dobre dane, żeby tutaj opierać się na tym, kiedy faktycznie tego bitcoina kupić. I słuchajcie, tak jak powiedziałem, to jest tutaj, słuchajcie, spekulacja. Wiem, że sobie tutaj dojdziemy do tego momentu 28-29 tysięcy dolarów na dzień dzisiejszy. Potem zobaczymy. W mniejszym terminie ci wszyscy, wiecie, day traderzy, dla mnie to są trochę farmazony. Ja w to za bardzo nie wierzę. Tam teraz też na kanale pokazuję tam jakieś tam strategie różne. One działają, raz działają, raz lepiej, raz gorzej, raz jesteś na minusie. Aczkolwiek ja tylko staram się na większych timeframe'ach tradować, bo po prostu wiem, że jest to o wiele bardziej miarodajne. Po co masz tam sobie, wiesz, tradować codziennie, ci to czas zabiera, a koniec końców wyjdziesz po prostu z mniejszym profitem albo w ogóle nawet na stracie. Jak tutaj tradujesz na sprawdzonych wskaźnikach, to raz, a dwa, po prostu na większych timeframe'ach, które są bardziej czytelne i bardziej miarodajne.
Więc czy tutaj coś jeszcze wam chciałem pokazać? Zaraz, zaraz. Chyba nie. Chyba to wszystko, słuchajcie. Konkurs na 2000 dolarów. O co chodzi? Więc słuchajcie, stwierdziłem, że skoro tutaj i tak tą grupkę prowadzę, to chciałem wam tutaj dać jeszcze więcej wartości, tak, przekazywać, bo to jakby robię tak po prostu, bo to jest takie w formie, wiecie, taka grupka w formie mojego dzienniczka, gdzie tutaj sam sprawdzam jakby siebie, żeby potem udowodnić, że a patrzcie, słuchajcie, miałem rację, jesteście moimi świadkami, nie? Coś w tym stylu. No i jako że sobie tutaj też traduję na Bybicie i po prostu tam teraz około zarabiam z tych prowizji moich około 2000 dolarów miesięcznie, chciałbym to wszystko rozdawać. No i jeżeli po prostu chcecie tutaj ze mną tradować i tak tutaj korzystacie albo chcecie korzystać z Bybita, to po prostu zróbcie sobie konto tutaj pode mną, link macie w opisie. I te osoby, które zrobią obrót przynajmniej na 500 dolarów na Bybicie w ciągu miesiąca, a obrót to jest, słuchajcie, że nie wiem, na przykład kupisz coś za 100 dolarów na dźwigni razy 5, tak? To już też się liczy jako 500 dolarów. Jak po prostu obrót, albo coś tam kupisz, sprzedasz, kupisz, sprzedasz, to też się liczy jako obrót. Wtedy, słuchajcie, taka osoba ma szansę tutaj u mnie wygrać. Pewnie to będzie 5 osób razy 400 dolarów. Tak więc jak chcesz, słuchajcie, to tutaj sobie zrób konto ode mnie i nie dość, że masz najniższe prowizje na rynku, bo Bybit jest najlepszy, to dwa, masz szansę tutaj u mnie wygrywać fajne pieniądze. Trzy, tutaj jesteś na tej grupce, więc masz naprawdę dostęp do super fajnych informacji, bez reklam. Naprawdę to jest taka... Chciałbym być na takiej grupce, jakbym jej nie znał. A trzy, słuchajcie, tutaj chcę tymi tutaj wskaźnikami się niektórymi z wami podzielić. To nie jest takie łatwe, bo po prostu one zostały mi udostępnione, ich tutaj nie ma na TradingView, one są po prostu, jestem tutaj w nich zaproszony, tutaj myślę, jak to zrobić, tylko jeszcze tutaj potrzebuję kilku tygodni, aczkolwiek tutaj chcę się też z nimi podzielić i do tego będą miały dostęp tylko te osoby, które po prostu tutaj będą tutaj pode mną na tym Bybicie. To wszystko w sumie. To nie jest jakieś tam, wiecie, wielkie naganianie, po prostu myślę, że jak już daję wam jakąś wartość, a i tak to jest fajna giełda, no to po prostu ci, co chcą, no to sobie mogą z tego skorzystać. A ja potem te pieniądze tutaj mogę wykorzystać na robienie jeszcze lepszego kontentu, jeszcze lepszych nagród, większych. I tak myślę, że w sumie no, każdy z nas jest takie, wiecie, win-win. Ja wygrywam tutaj, daję wam jeszcze lepsze konkursy, jeszcze lepszą wartość, a wy, bo macie dostęp do dobrych informacji, będziecie mieli dostęp do naprawdę dobrych wskaźników. To nie są takie wskaźniki, które, nie wiem, mają wszyscy, tak? Bo wiecie, potem im więcej osób ma te wskaźniki, jak one są publiczne, tym one mniej działają, po prostu więcej osób z nich korzysta, dlatego one po prostu mają tym razem mniejsze szanse na powodzenie.
To są prywatne, bardzo dobre wskaźniki, jak tu chyba już Wam zdążyłem to też udowodnić. Więc słuchajcie, to wszystko. Tutaj Was do tej grupki zapraszam. Pamiętajcie o tych dwóch konkursach. Jeden to jest na tą subskrypcję na kanale, 2 razy po 7 stówek, a drugi to jest na te 2000 dolarów. Ten konkurs będzie co miesiąc, także co miesiąc po prostu będąc pode mną na Bybicie, będziesz miał szansę na wygranie fajnych tutaj wartości pieniężnych, które będą się, słuchajcie, powiększały, tak? Więc tak naprawdę będziesz mógł mieć pieniądze tak naprawdę za nic. I tyle. Więc słuchajcie, zapraszam. To wszystko. Dzięki za uwagę i cześć.